Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to możliwe, że niektóre osoby wyglądają, jakby zatrzymały czas, zachowując młodą i promienną skórę, podczas gdy inni odczuwają skutki starzenia się wcześniej? Czy pomyślałeś, że sekret młodszego wyglądu może tkwić w tym, co jesz? W dzisiejszym filmie odkryjesz pięć najlepszych owoców, które mogą pomóc w opóźnieniu oznak starzenia się, dbając o skórę i zdrowie od wewnątrz. Oglądaj do końca, ponieważ te wskazówki mogą odmienić Twoją rutynę pielęgnacyjną. Owoc jeden. Awokado. Awokado to potężny owoc w walce przeciwko starzeniu, dzięki obfitości przeciwutleniaczy, witamin i zdrowych tłuszczów. Witamina E, na przykład, to jeden z głównych składników odżywczych występujących w awokado, który odgrywa kluczową rolę w ochronie komórek skóry przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Takie uszkodzenia są spowodowane przez wolne rodniki, niestabilne cząsteczki, które przyspieszają starzenie się komórek, prowadząc do pojawienia się zmarszczek i plam. Regularne spożywanie awokado może pomóc chronić skórę przed tymi niepożądanymi oznakami upływu czasu. Oprócz witaminy E, awokado jest doskonałym źródłem luteiny, przeciwutleniacza, który wspiera zdrowie oczu, a jednocześnie pomaga w utrzymaniu młodszej skóry. Luteina działa jako bariera przeciwko szkodliwym skutkom ekspozycji na słońce i zanieczyszczenia, które przyspieszają starzenie się skóry. Ta para przeciwutleniaczy, witamina E i luteina, sprawia, że awokado to niezbędny owoc dla tych, którzy pragną promiennej skóry chronionej przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi na co dzień. Kolejnym imponującym aspektem awokado są jego zdrowe tłuszcze, takie jak kwasy tłuszczowe jednonienasycone, które są kluczowe dla nawilżenia i elastyczności skóry. Te tłuszcze nie tylko pomagają utrzymać skórę miękką i elastyczną, ale również wspomagają zapobieganie wysuszeniu i utracie jędrności. Dobrze nawilżona skóra jest mniej podatna na zmarszczki i drobne linie, co przyczynia się do młodszego i zdrowszego wyglądu przez lata. Na koniec, awokado to wszechstronny owoc, łatwy do włączenia do codziennej diety. Można go dodać do sałatek, smoothie, tostów, a nawet spożywać samodzielnie. Włączenie go do swojej codziennej diety to prosty i smaczny sposób na pielęgnację skóry od wewnątrz. Jeśli chcesz dostarczyć swojemu organizmowi dodatkową dawkę składników przeciwstarzeniowych, awokado jest idealnym wyborem. Owoc dwa. Borówka. Borówka, znana również jako blueberry, to prawdziwa superowoc, jeśli chodzi o walkę ze starzeniem. Bogata w przeciwutleniacze, takie jak antocyjany, słynie z tego, że pomaga neutralizować wolne rodniki, które uszkadzają komórki i przyspieszają starzenie się skóry.
Ten mały niebieski owoc zawiera dużą ilość witaminy C, która jest niezbędna do produkcji kolagenu, białka odpowiedzialnego za jędrność i elastyczność skóry. Antocyjany zawarte w borówce nie tylko chronią skórę przed stresem oksydacyjnym, ale również pomagają poprawić krążenie krwi. Dzięki dobremu krążeniu skóra otrzymuje więcej tlenu i składników odżywczych, co skutkuje naturalnym blaskiem i bardziej odświeżonym wyglądem. Dodatkowo, właściwości przeciwzapalne borówki pomagają zmniejszyć zaczerwienienia i podrażnienia, co jest szczególnie korzystne dla osób cierpiących na trądzik lub trądzik różowaty. Kolejnym istotnym aspektem borówki jest jej wpływ na zdrowie mózgu. Badania pokazują, że ten owoc może pomóc w opóźnieniu spadku funkcji poznawczych związanego z wiekiem, poprawiając pamięć i funkcje umysłowe. Innymi słowy, włączenie borówek do diety nie tylko sprzyja skórze, ale także wspomaga mózg, utrzymując umysł w formie i młodości na dłużej. Podobnie jak awokado, borówka jest łatwa do dodania do codziennego menu. Można ją spożywać w smoothie, jogurtach, sałatkach owocowych lub po prostu jako szybką przekąskę. Mała rozmiarem, ale ogromna w korzyściach, borówka to mądry wybór dla tych, którzy pragną zwalczać starzenie się w naturalny i smaczny sposób. Owoc trzy. Granat. Granat to owoc bogaty w potężne przeciwutleniacze, takie jak punikalaginy, które pomagają chronić skórę przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Te wolne rodniki są głównymi wrogami starzenia, ponieważ niszczą kolagen i przyspieszają powstawanie zmarszczek. Dzięki wysokiej koncentracji przeciwutleniaczy granat pomaga chronić skórę i zachować jej jędrność oraz elastyczność, stając się silnym sprzymierzeńcem w walce z oznakami starzenia. Oprócz przeciwutleniaczy granat zawiera również kwas elagowy, naturalny związek, który działa ochronnie przed uszkodzeniami słonecznymi. Ekspozycja na słońce to jedna z głównych przyczyn przedwczesnego starzenia, a kwas elagowy pomaga minimalizować te skutki, zmniejszając degradację kolagenu. Dzięki regularnemu spożywaniu granatu możesz pomóc swojej skórze stać się bardziej odporną i mniej podatną na efekty działania słońca i zanieczyszczeń. Kolejną ważną zaletą granatu jest jego zdolność do stymulacji regeneracji komórek. Oznacza to, że ten owoc pomaga naprawiać komórki skóry i wspomagać odnowę komórkową, nadając skórze świeższy i młodszy wygląd. Dzięki temu granat nie tylko chroni, ale także naprawia uszkodzenia, jakie mogły powstać na twojej skórze z biegiem czasu. Aby włączyć granat do swojej diety, możesz spożywać jego nasiona na surowo, dodawać je do sałatek, jogurtów lub nawet używać jego soku w przepisach. Granat wnosi egzotyczny i orzeźwiający akcent do potraw, a przy tym oferuje wszystkie te korzyści dla zdrowia i urody skóry.
Bez wątpienia granat zasługuje na szczególne miejsce w Twojej diecie przeciwstarzeniowej. Owoc cztery. Truskawka. Truskawka to kolejny niesamowity owoc w walce ze starzeniem, ponieważ jest bogatym źródłem witaminy C, silnego przeciwutleniacza niezbędnego do syntezy kolagenu. Kolagen odpowiada za jędrność i elastyczność skóry, a z wiekiem jego produkcja naturalnie maleje. Spożywając truskawki, wspomagasz produkcję kolagenu i utrzymujesz młodszy wygląd skóry, z mniejszą ilością zmarszczek. Oprócz witaminy C truskawka zawiera również inne przeciwutleniacze, takie jak polifenole, które pomagają chronić komórki skóry przed uszkodzeniami spowodowanymi promieniowaniem ultrafioletowym, U V. Ekspozycja na słońce jest jedną z głównych przyczyn przedwczesnego starzenia, a polifenole zawarte w truskawkach oferują dodatkową ochronę przed szkodliwymi skutkami promieni U V, co sprzyja zdrowszej skórze, mniej podatnej na przebarwienia i zmarszczki. Kolejną zaletą truskawki jest kwas elagowy, przeciwutleniacz, który pomaga zapobiegać rozkładowi kolagenu i zwalczać stany zapalne skóry. Jest to szczególnie ważne dla utrzymania jędrności i elastyczności, a także pomaga uspokoić skórę, zwłaszcza u osób cierpiących na trądzik lub zaczerwienienia. Kwas elagowy ma również działanie rozjaśniające, co przyczynia się do bardziej jednolitego i promiennego kolorytu skóry. Włączenie truskawek do diety jest proste i smaczne. Można je spożywać w sałatkach, smoothie, jogurtach, deserach, a nawet same. Ze swoim słodkim smakiem i właściwościami przeciwstarzeniowymi truskawka to wszechstronny i potężny owoc do pielęgnacji skóry od wewnątrz. Owoc pięć. Winogrono. Winogrono to mały owoc o ogromnej mocy, jeśli chodzi o walkę ze starzeniem. Jest bogate w resweratrol, przeciwutleniacz obecny głównie w skórce czerwonych i fioletowych winogron, który ma właściwości przeciwzapalne i przeciwstarzeniowe. Resweratrol pomaga chronić komórki przed uszkodzeniami i redukować stany zapalne, a także opóźnia proces starzenia komórek, sprzyjając młodszemu i zdrowszemu wyglądowi skóry. Oprócz resweratrolu winogrona zawierają również znaczną ilość witamin C i K, które pomagają wzmocnić naczynia krwionośne i wspierają zdrowie krążeniowe. Dobre krążenie jest niezbędne, aby skóra otrzymywała potrzebne składniki odżywcze do regeneracji, a ta regeneracja jest kluczowa dla utrzymania świeżego i odświeżonego wyglądu skóry. Te witaminy również przyczyniają się do wyrównania kolorytu skóry i redukcji przebarwień. Kolejnym atutem winogron jest ich działanie nawilżające. Mają wysoką zawartość wody i przy regularnym spożywaniu pomagają utrzymać nawilżenie ciała i skóry.
Odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla zapobiegania wysuszaniu skóry, zmarszczkom oraz nadania skórze gładszego i miękkiego wyglądu. Nawodnienie poprawia również elastyczność skóry, co jest istotne w zapobieganiu liniom mimicznych i innym oznakom starzenia. Winogrona są praktyczne i wszechstronne, dzięki czemu łatwo je włączyć do codziennej diety. Można je spożywać same, w sałatkach, sokach lub nawet w bardziej wyrafinowanych przepisach. Winogrona to doskonała i smaczna przekąska, która pomaga zachować młodość i dbać o skórę w naturalny sposób. Dodatkowa wskazówka. Stałe nawilżenie i ochrona przeciwsłoneczna. Nie można mówić o pielęgnacji przeciwstarzeniowej bez wspomnienia o dwóch podstawowych filarach – nawilżeniu i ochronie przeciwsłonecznej. Nawilżenie jest kluczowe, aby utrzymać skórę miękką, elastyczną i odporną na pojawienie się zmarszczek oraz drobnych linii. Oprócz regularnego picia wody przez cały dzień, stosowanie dobrego kremu nawilżającego pomaga zachować wilgoć w skórze, tworząc barierę ochronną przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Z drugiej strony, ekspozycja na słońce jest jedną z głównych przyczyn przedwczesnego starzenia się skóry. Codzienne stosowanie kremu z filtrem przeciwsłonecznym, nawet w pochmurne dni lub gdy przebywamy w domu, jest niezbędne, aby chronić skórę przed promieniami U V. Te promienie uszkadzają komórki skóry, powodują przebarwienia i niszczą włókna kolagenowe oraz elastynowe, przyspieszając proces starzenia. Włączenie nawilżania i ochrony przeciwsłonecznej do swojej codziennej rutyny pielęgnacyjnej, w połączeniu z dietą bogatą w owoce przeciwstarzeniowe, może znacząco przyczynić się do utrzymania młodego i zdrowego wyglądu skóry przez długie lata. I to były pięć potężnych owoców, które mogą pomóc utrzymać Twoją skórę młodą i zdrową. Włączenie tych owoców do diety to pyszny i naturalny sposób na walkę ze starzeniem się i dbanie o siebie. Pamiętaj, że zdrowie skóry zaczyna się od wewnątrz, więc każda decyzja, którą podejmujemy na co dzień, może mieć znaczenie. Napisz w komentarzach, jaki jest Twój ulubiony owoc. Jeśli chcesz, dodaj także swoją własną wskazówkę, która może jeszcze bardziej pomóc naszej społeczności. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić lajka i podzielić się z tymi, którzy również chcieliby odkryć moc odżywiania dla zdrowej skóry. I oczywiście, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów z takimi wskazówkami. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia!